Witam Cię na moim kanale. Cieszę się, że tutaj jesteś, a skoro tu trafiłeś, to oznacza, że pragniesz od życia czegoś więcej niż inni. Mam na imię Marek i jestem duchownym Kościoła katolickiego. Idąc za słowami świętego Augustyna, tym was karmię, czym sam żyję, pragnę w tej przestrzeni podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Zachęcam Cię, byś słuchając Bożego Słowa spojrzał na codzienne, z pozoru banalne sytuacje przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię zatem do wysłuchania tych treści, a jeśli uznasz je za wartościowe i godne polecenia, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Winston Churchill kiedyś powiedział: kiedy jesteś na szczycie, możesz się skupić na działaniu. Kiedy jesteś na drugim miejscu, zanim zaczniesz działać, musisz się zastanowić, co pomyśli twój szef. Załóż własną firmę i weź swój los w swoje ręce. Wtedy od razu będziesz numer jeden. Ktoś zapyta, a co to ma wspólnego ze świętym Wojciechem? Czasami, kiedy czytam życiorysy świętych, to są takie cukierkowate, takie laureczki, a zapominamy o tym, że to byli normalni ludzie. Tacy jak my, tylko w stopniu heroicznym opanowali pewne cnoty, posiadali je, rozwijali je w sobie. Każdego roku, kiedy obchodzimy tę uroczystość, słyszymy różne rzeczy, różne historie z życia świętych. Chcę was dzisiaj zaprosić do spojrzenia na świętego Wojciecha, zwanego Adalbertem z Pragi, trochę z innej perspektywy. Jest to powszechnie wiadome, że urodził się w roku dziewięćset pięćdziesiątym szóstym w słowiańskiej rodzinie arystokratycznej. Ktoś będzie polemizował, historycy są wśród nas, jedni mówią książęcej, tego naprawdę nie wiemy, różne źródła różnie podają. Wiemy, że był człowiekiem oczytanym, światłym, studiował w Magdeburgu, studiował w Rzymie i tam został wyświęcony na kapłana. Wrócił do Pragi jako ten, który już sprawuje pewną władzę, został biskupem. W tym czasie w Pradze rządził książę Bolesław drugi, zwany Pobożnym. Te przydomki coś oznaczają. No, miał parcie również w tej sferze pobożności. I doszło do konfliktu między księciem a świętym Wojciechem. Książę zbyt mocno zaczął się angażować w sprawy Kościoła. Chciał zarządzać duchowieństwem, podejmował pewne działania, gdy chodzi o klasztory. I to był konflikt interesów. Doprowadziło do napięcia między nimi. I to napięcie nieustannie rosło.
Do tego stopnia, że po prostu musiał szukać wyjścia. Pojechał do Rzymu, szukał wsparcia u papieża. Wrócił do Pragi. Niestety ten konflikt nie ustał. Mało tego, Wojciech był wyjątkowo gorliwy. Miał potężny zapał do ewangelizacji. I jego działania nie zawsze podobały się innym władcom, poganom. I kolejne pole, na którym zaczął konflikt narastać. Wraca do kraju, gdzie jest trudno i w pewnym momencie czuje, że tam się nie zmieści. Jedni mówią, że na zaproszenie Mieszka Pierwszego, inni mówią, że Chrobrego, udaje się do Polski i rozpoczyna pracę misyjną w Prusach. Kiedy myślałem o pewnych napięciach między ludźmi, władcami, tymi, którzy stoją u sterów, to przypomniała się historia, która mnie wiele nauczyła. Kiedy byłem dyrektorem Caritas, pracowałem z moim kolegą księdzem Andrzejem. Świetny współpracownik, fantastyczny ksiądz, ale duch taki niespokojny. Robił dużo dobrych rzeczy. Czasami miałem wrażenie, że się lekko męczy pracując ze mną. Ja lubię również pracować, ale czasami jestem raz, że starszy, może bardziej zachowawczy w pewnych działaniach. I widziałem, że nie może być dwóch słońc na jednym niebie, więc mówię, słuchaj, no może zajmij się tym Gorzowem. Tam jest taka przestrzeń, jest tyle możliwości. I przejął Gorzów, stworzył biuro, świetlice, magazyny. Fantastycznie pracował. I uzmysłowiłem sobie, że czasami nie ma sensu walczyć. Nie ma sensu kogoś ograniczać. Bezsensowne jest tłamszenie człowieka w jego pragnieniach. Trzeba pozwolić się rozwinąć i działać. De facto i tak pracował na moją markę, bo ja stałem jako dyrektor Caritas za tą organizacją i cokolwiek dobrego się w niej wydarzyło, spadało nie tylko na mnie, ale na tą organizację. I o to chodzi w życiu. Ale dość długo dojrzewałem do tego, by to zrozumieć. Są ludzie, którzy się nie mieszczą w pewnych strukturach. Są ludzie, którzy po prostu, jak te konie, nie umieją iść za zaprzęgu. Więcej dostali, więcej chcą zrobić i trzeba im na to pozwolić. To taka lekcja sprzed lat, ale pamiętam ją do dzisiaj i nieraz, kiedy patrzę na różne sytuacje w polityce, w kościele, to myślę sobie, że warto by się było czegoś tutaj nauczyć. Nie do końca zawsze spierać się z pewnymi rzeczami.
Paul Arden w jednej z swoich książek napisał takie ciekawe zdania. Jeśli twoje pomysły i propozycje są stale odrzucane, złóż wymówienie. Nie możesz ciągle walczyć i za każdym razem przegrywać. W ten sposób stwarzasz problem. Jeśli jesteś dobry w tym, co robisz, twój pracodawca nie pozwoli ci odejść. Zatrzyma cię, przystając na twoje warunki. Jeśli przyjmie twoje wymówienie, będzie to oznaczało, że to nie była praca dla ciebie, więc zmiana wyjdzie ci na dobre. Taki ruch wymaga odwagi, ale warto go zrobić. Dotyczy to teraźniejszości, naszych czasów, natomiast ten sam mechanizm miał miejsce również w życiu Wojciecha. Kiedy dochodziło do konfliktów, dochodziło do napięć, postanowił się odsunąć. Znalazł sobie przestrzeń, w której był numer jeden i mógł robić to, do czego go Boży Duch prowadził. W dzisiejszym czytaniu usłyszeliśmy, że tylko z pomocą Ducha Świętego można zrobić takie rzeczy. Taki zapał, taki entuzjazm wymaga mocy z góry. Więc poszedł do Prus. Tam ewangelizował, tam się realizował, aż po męczeństwo. Myślę, że warto spojrzeć na jego życie z innej perspektywy. Nie tej laurkowej, w ramki włożonej, tylko to był normalny człowiek, który zmagał się tak samo z takimi problemami, a przy tym wszystkim osiągnął świętość. Jesteś skazany na swoją naturę. Siebie zawsze poniesiesz ze sobą. Nie ma sensu z tym walczyć. I mądrzy szefowie wiedzą, że to nie o to chodzi, by kogoś ograniczać. Jest z nami kleryk. Pomyślałem sobie, kiedyś któryś z księży powiedział taką ciekawą rzecz a propos formacji w seminarium. Mówi, co to jest formacja w seminarium? I mówi, czasami mam wrażenie, że wbijanie w formę, a jak coś wystaje, to to obcinamy. Nie ma takich samych ludzi. Nie ma ludzi o identycznych talentach, umiejętnościach, możliwościach. Pozwolić człowiekowi, by się rozwijał w tym, co jest dobre. Nie tłamsić, nie ograniczać, dać mu przestrzeń. Wojciech ją znalazł i osiągnął świętość. Niech jego droga czegoś nas nauczy. Amen. Dziękuję i jestem wdzięczny za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie treści wniosą coś dobrego do Twojego życia i skłonią do refleksji. Możesz także zdecydować o wsparciu mojej działalności poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia.